Czekaj, a lawa jest tam, przy tym...
A, właśnie, właśnie.
Co?
I wodę tu mamy pod dostatkiem.
Tym przy tym z lazurytu. A o co chodzi z tamtym żelaznym golemem, co jest tam zamknięty?
Y, właśnie nie wiem, to potem się tam po niego pójdzie. Z odsieczą.
Chyba cała wyspa rozświetlona jest. O, jeszcze tutaj walniemy.
I na razie powiedział, że taką, że takiej głupiej chaty coś tam nie robić, ale to taka pierwsza lepianka, bo już się noc robi.
No, szałas z drabinkami tak zwany. A my mamy cztery żelaza, nie?
No, a to...
Wezmę sobie dwa i zrobię...
N- nie rób...
Yy, zrobię nożyczki.
Po co? A.
No, idę ogolić wełnę.
A właśnie.
Wełnę.
<laughs> Idę golić wełnę.
Ogolić owce z wełny.
Okej. Idź gól.
Idę golić wełnę. Masz tam gdzieś jedzenie?
E, nie. Dobra, zginiemy. Chyba.
O, mamy pieska, wiesz o tym?
Ale to dwa, to nie, nie trzeba je oswoić.
Mogę rozwalić żółtą wełnę tutaj?
Mm, no, rozwala.
O, kurde, tam jest jakiś spawner Endermanów, Jezus Maria.
Wychodź stamtąd.
No ja już nie chcę tu być.
Ale bierz wełnę. Bierz wełnę i wychodź stamtąd.
Dobra, ja stąd idę, wiesz. Nie chcę mieć z nimi nic do czynienia, żadnego. Tylko wezmę ogol... O, już, tu te tepie, tepie się, weź mnie ratuj, chodź, bo ukradł. Gin, Jezus Maria, bije mnie, no nie bij mnie, Boże kochany.
To cię bije.
Enderman!
<laughs> E, tam.
Bo ja niechcący go uwolniłem.
Jedzie.
Jest w ogóle cały spawner, spawner tych y, enderu, enderman, endermanów, wszystko.
Pierdzie. Pierdzielisz głupoty. Pierdzielisz głupoty. Gdzie ty jesteś? A tam.
No jest pełno tu wody, powiem ci jeszcze. Jejku.
Masz tam ci to do ucieczki.
Poczekaj, bo chodź tu zamuruj, bo niepotrzebnie tą wełnę rozwalałem. Uważaj, bo tam spada na dół. Weź zamuruj tam ten, ten spawn endermanów, bo jeszcze się wbije.
E, tak. E, mhm.
Skacz do przodu, skacz.
O ja, ja, o ty, kura. Ona jak wyjdzie, to już nie wyjdzie. E, nie wejdzie. Trzeba delikatnie. O kurde, z psem jestem.
O jajko. O, mamy dwa psy. Jeden dla ciebie, jeden dla mnie.
Nie, zostaw go.
Podzielimy się.
Weź, bo on ucieknie.
Się.
Ucieknie on.
Ale no pies mi się tutaj nie chce.
O, jajka są.
Chodź, daj. <gasps> Jedną wełnę dała! Ale cham. Żryj. Żryj to teraz.
O.
Tam żółta wełna, ja...
Prawie kurczę, prawie...
Poczekaj. Wziąłeś tą żółtą wełnę?
No nie wiem. A ty masz?
No ja właśnie nie. Położyłem ją od tego spawneru. Nie właź tam. Ty nawet tam nie waś się wejść.
A, to tu się wchodzi. A.
Brawo. Czekaj.
A ja, a ja...
No jest, ty, ty, ta żółta wełna, to ja ją wezmę i uciekamy!
Bierz, masz ją.
Dobra. A mnie to zostawiłeś, tak? <gasps> Urosła jej wełna, okej. Piesku, uciekaj. Ty tu nie wejdziesz. Zepsujesz. O!
Ej, a ty masz chociaż sadzonki?
A! Ogoliłem i od razu dostałem.
Masz sadzonki?
Mam pięć wełny, jeszcze jedna wełna. Ja poczekam, aż jej tu wełna urośnie.
Masz, masz sadzonkę?
Co mam?
Sadzonkę.
Nie, z drzewa powinna spaść.
A ty nie dostałeś?
Nie.
Ej, to chodź tutaj i włóż tam wełnę tą żółtą, tam do tego
Poczekaj, ja poczekam, aż o, jej urośnie jedna wełna, bo do dwóch łóżek nam brakuje jednej. A ty nie... Jezu, on tam... O, jest, żre.
Ale żółtej, żółtej ten.
Jest, mamy sześć.
Ale żółtej nie, nie będziesz używać.
Jezu. Nie, pies mi uciekł, ty pies mi uciekł. Jezus Maria, właśnie z powrotem.
Jest. Uderz go, uderz go.
Czekaj, nie, bo wejdzie do krów. O nie, nie, tylko nie do owcy.
Oj, zabije, o, zabije je.
Człowiek. Poczekaj, nie, bo on będzie mnie potem bił.
No to dobrze.
Najwyżej ty go oswoisz. Jezu, on mnie gryzie teraz. I widzisz, co żeś narobił.
Nie, nie wychodź z tego. O bo...
Idź go oswój czy coś.
<laughs>
Tylko nie zabijaj tego psa.
Jak? No. O, to jest wejście.
Ty nie spadła tu żadna sadzonka? A nie, zasadziłeś jedną, okej. Okay. Się...
O, pies chce wrócić na swoje miejsce. Ty, on chce do, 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 do tego, tego, do drugiego psa wejść. Rzuciłem mu.
Dobra, mam dwa... Gdzie tu jest zejście?
Ej, ty, ty lepiej nie wchodź do tych zwierząt.
No, wiesz, dla bezpieczeństwa.
Ile ty masz?
Dlaczego nie mamy pochodni w domku?
No to zrób.
No, już jedna starczy. A tu masz kopalnię, okej, dobra. Yy, postawię nam łóżka. Łóżeko moje będzie zdało. A, tego się nie roz...
Ile masz łóżek?
Dwa.
No to dawaj, idziemy spać, tylko się zamurujemy.
Ja po jednej, ty po drugiej.
Ja już śpię. Tak, potwory. Chodź blisko.
Tu main, o coś tam, monster. Yy, nie śpią. Mędy nie śpią.
Dawaj mi, dawaj mi. Ja idę, idę, idę z drugiej strony spać.
Co, a łóżko masz. O, a tu jak będę... Tu też nie mogę. No bo, a, bo my śpimy nad pow...
Idę, idę, idę.
nad pow... a, na, nad... Nad tymi kolesiami, jak oni mają.
Ja, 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 ja oś ten. A, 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 chodź tu.
Właź stamtąd. Dobra. Weź, o, redstone, widzę redstone.
Ty, ja tu oświetlę.
Czy oświetlić tu trzeba. Ja też mam, a ja mam jedno, jedno serduszko, weź je tam.
A ja jedno mięsko.
Ja tu mam miecz, ja mam miecz tu.
To ja to szybko oświetlę.
I zginąłem.
Ja też.
Ojejku, jakie lagi. O, dobra. Yy, ile na, minut już nagrywamy?
Yy, Yy, yy,
Bo będziemy musieli wrzucić to częściami.
chyba tak. Ja to szybko oświetlę, jestem hardcorem.
Jezus Maria, zgubiłem... A, stoję na domku, szukam domku, nie?
O, oświetliłem, dobra, wszystko jest bezpieczne, możemy iść spać, bardzo bezpiecznie.
Tu moje itemki były, wziąłeś się?
Tak, tak, tak. Chodź, chodź. E, że są potwory.
Ale krąży, patrz. Doświadczenie krąży jak...
Nie.
No wpływasz czy nie? Okej.
Nie można spać.
Ty masz moje itemki, dawaj moje itemki.
Masz, masz miecz.
O, dziękuję.
Co tam miałeś? A, co miałeś?
Wziąłeś je tam i...
Masz.
Oswoiłeś, chciałem powiedzieć.
Masz.
<laughs>
Ale ty masz... A, mam, dobra.
O, dzięki. A tą żółtą wełnę to ja może wsadzę, bo...
Wstał.
Zaraz sprawdzę. Ej, to tam się w ogóle na szczęście nie spawnują. Te mędy.
Ty, nie wziąłeś tego.
Czego?
Crafting table. Z podwórka.
A ja idę tą żółtą wełnę wsadzę.
A ty chodź na podwórku śpimy, może będzie bezpieczniej.
Zielona wełna, różowa, pomarańczowa, niebieska, złota? Nie, żółta. Jejku, jak ja czytam. Niby piątka z polskiego jest, ale, <laughs> ale chyba naciągnięta.
Dobra, dobra.
Chodź do...
Ty. O, tu mogę spać.
Doświadczenie się w ogóle mnie nie czepia.
Ty, ja tu mogę spać. Chodź tu. Chodź na dach, na dach domu.
Gdzie?
Żeby nie rypło.
Ona tak... Ja, ty masz moje łóżko.
No to co?
No to dawaj moje łóżko.
A tam na dole jest. Masz, idź z skrótami. O jest. Au.
O, co ty tu robisz?
Chodź. Chodź spać. Trzy, dwa, jeden.
Szukam łóżka.
No chodź już tu położyłem je.
A. O, łóżko.
Dobra. Trzy, dwa, jeden, mleczny.
A dla N P C?
Trzy, dwa, jeden, mleczny start.
No, <laughs> czekaj, zrób tak, jak się obudzimy.
Ty, N P C mnie dotykał.
Jejku.
E, to pedał.
Dobra, dzisiaj trzeba będzie coś zrobić.
E, ty, ja se zrobię wędkę. Ej, crafting table mam, dobra, dobra. Zrobię nam...
A było trzeba zrobić wędkę?
No, zrobię nam dwie.
W zadaniach było.
No.
Kurde, gdzie mogę to postawić? A tu postawię. Nie będę spał w nogach na pewno, dobra.
Ty, jeszcze jak złowimy rybę, to już mamy pierwsze zadanie zrobione.
A w- właśnie, i to idę odhaczyć, nie? Co zrobiliśmy?
Nie, jeszcze, czekaj, jeszcze rybę.
Ale poczekaj, ja zobaczę, co zrobiliśmy my już.
No i, i mów mi, a ja mów, będę mówić tak czy nie.
Lecz chyba nic jeszcze nie zrobiliśmy.
No to...
Zrób wędkę i złów ryby. No to będzie już połowa zadania.
Czekaj, czekaj, tu, sie, sie.
Oswój wilki i rozmnóż zwierzęta. Zrób kompas, coś tam, coś tam, bla, bla. Zdobądź obsydian i zrób portal, bla, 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 bla. Zniszcz pięć monster spawnerów. Mamy je zniszczyć, ale to potem. Expa będzie trzeba narobić. Fabryka śniegu, fabryka kamienia, zdobądź szkło, znajdź wymagane kolory wełny. Yy. A możemy wziąć czerwoną stąd? Chyba nie.
Nie.
Yy, dobra, zrób pułapkę na potwory, wilczy dół, to by... Wybuduj domek, nie szałas, a my mamy szałas. Zrób diamentowe zbrojenie, zdobądź siódmy level. Jak koło mnie ciągle level lata! Rozbuduj wyspę, to potem z farmy trzeba będzie...
To weź sobie disconnecta zrób.
Nie, nie chce mi się. Nie graj na poziomie pokojowym, to nie gra... A, no to już można to odhaczyć, nie? Bo my nie gramy na pokojowym.
Nie. A to nie, to nie jest chyba zadanie, tylko żeby nie grać.
A, no to instrukcje, przestrzegaj zasad, to też już możemy odhaczyć.
Ryba nie chce mi się złowić. Wrona. Ty, to chyba taki pierwszy odcinek, yy, ko- może kończymy, bo to wiesz, nie liczymy czasu. A następny będzie za.
Tak, to chodź się pożegnamy ładnie na tle tamtego skaczącego golema.
Chodź na kaktusie.
A, na kaktusik. Dobra, ja skaczę, hop. Ła, kuję, kuję, kuję.
Dobra, wyjdź stąd.
O, nie skaczemy obok niego.
Dobra.
Mm.
Yy, no to na razie.
Cześć.
I pamiętajcie o łapce w górę, znaczy kciuku, subie i dodaj do ulubionych.
No, będziemy musieli niestety nagrać od początku.
No to na razie.
Na razie.